Moi drodzy, wprawdzie miałem nie nagrywać już o kiszeniu ogórków, ale wprowadziłem pewne zmiany i okazało się, że te ogórki są <laughs> jeszcze lepsze. Pierwsza zmiana to jest taka, że w tamtym roku zakisiłem jeden słoik i opisałem go, zalewając go zimną solanką. No i słuchajcie, okazało się, że te ogórki były przepyszne. Więc w tym roku zrobiłem tylko pierwszych 10 słoików, zalewając gorącą wodą. Natomiast resztę słoików robię zalewając zimną solanką. I wiele komentarzy też było, pamiętam, pod filmem, gdzie pokazywałem, jak robię ogórki, zalewając gorącą wodą. I było wiele komentarzy takich krytycznych, że nie powinno się zalewać gorącą wodą, ale tak robiła moja babcia, tak robiła moja mama, więc ja też tak robiłem. I teraz tak. W tamtym roku również zrobiłem eksperyment, dodając <clears throat> ziele angielskie i liść laurowy. I takie jeszcze nie w pełni ukiszone spróbowałem i one mi tak średnio smakowały, bo taki miały posmak ogórków konserwowych. Więc zaprzestałem tych dodatków. Ale dlaczego wracam do tych dodatków? Ponieważ w tym roku do pierwszych ogórków dałem te przyprawy i okazało się, dzisiaj otworzyłem słoik 24, już dobrze ukiszony i okazało się, że są po prostu rewelacyjne. Ogórki każdy sposób kiszenia jest ok i ogórki zawsze będą wychodzić, pod warunkiem, że mamy z pewnego źródła te ogórki, że nie są pryskane. Więc są ludzie, którzy dają na przykład odrobinę kopru, jeden ząbek czosnku, laseczkę chrzanu i też te ogórki są dobre. Ale mi zawsze chodziło o ten taki wyjątkowy posmak. I mam wrażenie, że w tym roku udało się to uzyskać. Jakie przyprawy dodaję? Ziele angielskie, trochę gorczycy, liść laurowy i teraz Was zdziwię, paprykę chili. Odrobinę papryki chili.
I estragon. Pewien ogrodnik kisił ogórki i mówi, że powinno się dodawać estragon. On świetnie wpływa na potencję. Nie wiem, może tak, może nie. Ale dodaję estragon. Bynajmniej te wszystkie przyprawy zrobiły bardzo, bardzo dobrze ogórkom i są wyśmienite. I teraz tak. Mój ojciec zawsze mówił, że żeby ogórki były dobre, trzeba dać dużo kopru, dużo czosnku i
Chrzanu.
dużo chrzanu. I ja zawsze daję dużo kopru, dużo czosnku i dużo chrzanu. Czosnku minimum 3 ząbki. I to tak warstwowo. Chrzanu też całkiem, całkiem spora ilość. Wędruje. Liść laurowy. Jeden listek laurowy. Tak z 20,
Kuleczek.
no właśnie, kuleczki to się nazywa.
Gorczycy. Nasiona gorczycy.
Nasiona gorczycy. Ziele angielskie dosłownie 2 kuleczki i odrobinę estragonu.
Może być też estragon świeży.
Świeży, tak, tak. Mieliśmy świeży, dawałem świeży.
Bo to jest... A chili kiedy dajesz?
Czyli też od razu. Czyli od razu. Czyli od razu.
Ale trzeba też powiedzieć, że te ogórki nie są ostre.
Nie, nie, nie.
Nie, po prostu są smaczne.
I teraz ogóreczki wpychamy. Zawsze jeden większy daję, resztę mniejsze. Generalnie w tym roku <clears throat> dajemy małe ogórki, ponieważ w zeszłym roku zrobiłem 219 słoików i ponad 40 słoików jeszcze nam zostało, mimo że bardzo dużo ogórków rozdaliśmy. Właściwie
Połowę.
może i nawet połowę. Aha, jeszcze zapomniałem o liściu, ale to na sam koniec. Liść z winogrona. Różnie dają liście dębu, wiśni.
Wiśni.
Ja daję z winogrona. I znowu na tą warstwę koper.
Mogą być też łodygi.
Mogą być łodygi oczywiście. Cicho łyżeczka. Tak. I czosnek. I chrzan. I uzupełniamy.
Czyli przyprawy dajesz tylko na dno.
Tak. I teraz tak. <clears throat> Solankę też oczywiście krytycznie niektórzy podeszli do tego, ponieważ na litr wody daję czubatą, czubatą, głęboką łyżkę soli oraz łyżeczkę cukru. Tak robiła babcia, tak robiła mama, ja tak robię. I zalewamy solanką. Tu mam akurat taki garczek, który idealnie na litr wody starcza. Pokryweczka. Dobrze. Zamykamy i gotowe. Naprawdę spróbujcie z tymi przyprawami zrobić słoik ogórków. A, nie dałem jeszcze jednej rzeczy, widzisz.
No i teraz dzięki temu, że robisz to na zimno, to jak coś zapomnisz, to możesz zawsze dodać jeszcze.
No właśnie, no właśnie. O, i jeszcze listek na wierzch. I gotowe. Naprawdę są przepyszne te ogórki.
Trzeba też przyznać, że zarówno moja babcia, jak i mama, które uchodziły za mistrzynię kuchni i robiły zawsze przepyszne potrawy, jedzenie czy przetwory, to mówią, że takich ogórków i takiej kapusty, jakie ty robisz, to one nigdy nie jadły.
O. Smacznego.